Cześć i czołem, mordziki, no i wareciki, z tej strony Rojadek, a dzisiaj, jak widzicie, popokamy sobie już czternasty odcinek z gry G T A pięć, G T A pięć, się zamyśliłem. Dobra, misje mam, mamy chyba trzy misje. Znaki zapytania, mamy znaki zapytania. Ostatnio była misja z H, ale coś mi się, coś mi się tutaj nie zgadza, bo nie, nie widzę, nie widzę tego H. Gdzie mamy bliżej? Tutaj jest znak zapytania, tu mamy bliżej. Ciekawe, co to za misja, że ten znak zapytania. Może wyścigi? Co to za misja? Jak wyścigi, to Fra-, Franklinem pojadę, bo Franklin ma super umiejętność. Dobra, w sumie to może Franklinem, bo to mogą być wyścigi. To mogą być wyścigi, a, a Franklin ma super umiejętność zatrzymywania czasu. Okej, akurat on jedzie. Dobra, nie, kamerka nie chciała zmieniać. Dobra. Chyba dobra. On ma chyba te same znaki zapytania co ten. Tak, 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 on ma te same, tylko gdzie ja jestem tutaj? Tu, no to pójdziemy sobie. Ty ma jakieś, jakieś misje inne niż, niż znaki zapytania? Dobra, skoro mamy znaki zapytania, to mi się, to, to się obawiam, że to będzie misja z tymi. Z tymi. Z, z kosmitami. Okej, torami jedziemy. On ma super umiejętność, taką super. Zatrzymuje czas. Okej. Nice. Patrzę się na, na, na S M S-y i patrzę się na drogę. Nie, on tu się, żadna misja się nie odpaliła. No, jakby co. Dobra. W sumie to zatrzymywanie czasu, omijanie, omijanie tych samochodów. Jak długo działa ta super umiejętność? O kurwa, jak on szybko jedzie. Bo może cały czas będę super umiejętność używał? Zrobimy. Okej. O, pięknie. Dobra, jest. Może nie cały czas, tylko do skręcania. Ja nic nie widzę na drodze. A Frankie i Michael mają te, te same znaki zapytania. Gdzieś tutaj coś. Coś się tu odpali. Nie, nie wiem, nie wiem, nie grałem. Nie grałem. Może coś się odpali. Biegnij.
It's gotta be shit.
Siemaneczko, co tu za...
What? That crazy motherfucker Lamar hasn't got you killed yet?
O!
No, not yet.
He must be slacking.
He's always slacking.
He's a fool, bro.
Yeah, sometimes.
Anyway, talking of fools, what would you say if I told you some fools I knew were running a little racing competition? And as luck would have it, they got this really beautiful silver medal with your name on it.
I say go fuck yourself.
Bronze medal then? <laughs>
<laughs> Funny motherfucker.
Co to była za misja? Okej, rozwalony samochodem. Dobra, lecimy. Może... A, bo w sumie... W sumie weźmiemy sobie lepszy samochód. Czy ta misja... Są wyścigi? Wyścigi Franklina to rewelacja będzie. Bo on ma przyspieszenie czasu. Ale mi się nie włączył. Weźmiemy ten samochód. Może. I lecimy jakiś... O, znowu utrata połączenia. To jest troszeczkę oszuka-, oszukaństwo, bo Franklin ma bardzo fajną umiejętność. Mogę nawet używać cały czas ją chyba. Jeszcze nie patrzyłem, czy, mo-, czy mogę ten... To może być ciekawe. Czyżby wyścigi?
Come on, Franklin, are you in or out?
Wyścigi! O, to to nie macie za z Fra-, Ma-, Franklinem.
Let's see what we got.
Lecimy! Lecimy, no. Ale to wolno idzie. Dobra, lecimy.
Is that how you want
O, patrz, jak was wyprzedzam.
to play?
Może nie cały czas mogę używać tej swojej umiejętności, ale tak was wyprzedzę. Okej, tutaj, tutaj. No, już po was będzie, już po was, tylko ja muszę troszkę zwolnić, bo... O, panie, o, panie, panie. O, i zatrzymał, dobra. Jedziemy, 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 jedziemy. O, tak was wyprzedziłem, że...
Oh, shit.
Kurwa, czy uciekł.
Don't mess it up, Franklin.
Super. Tak szybko jechałem, że aż...
Are you crazy?
No crazy jest to, crazy, crazy. Dobra, czy ile mogę używać tej umiejętności? Nie, nie ma stopera. Dobra, zobaczymy, ile mogę użyć maksymalnie. Tutaj gdzieś jechać? Jest meta? Nice, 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 nice. Dobra. Nice.
Rookie's trying to pull some moves.
Nice. Sterowanie jest rewelacyjne.
What the hell are you doing?
Rewelacyjne sterowanie jest. Chyba uszkodziłem samochód. U-, uszkodziłem chyba samochód. Dobra, lecimy.
Nie no, chyba jeszcze raz będę robił tę misję, bo się, się nie dopiero, że te, takie sterowanie jest. Dobra, super umiejętność. Używam. Nice, nice. Wszystko się rozwala. Wszystko rozwalać. Jeszcze raz wypełnię tę misję. Dobra, idziemy. Dobra, spokojnie, spokojnie. Spokojnie. Muszę ustawić sobie kamerkę. Tak. Dobra, jak będę używał tej super umiejętności, to może uż-, może troszkę zwolnimy. Ile maksymalnie uż-, można używać? Nie wiem. Będę maksymalnie ją używać. Ja się wyłączę, włączę ponownie. I właśnie widzę, ta kamerka chodzi mi... Chyba. Wyprzedzę ich jeszcze. Jeszcze ich wyprzedzę, zobaczycie. O. O, o. Co tu się stało? Franklin. Gdzie ty masz samochód? A, bo jeszcze... No, bo jeszcze okrążenie drugie. A ty się... Mm, już ich nie, nie dogoni. Chyba że oni mają takie automatyzy... Automa-, Nie lubię samochodu, który przyspieszają w zakręcie. Nie lubię samochodu, który się przy-, przyspieszają w zakręcie. Jeszcze te pochodnie, no. Ja myślałem, że już ko-, Czemu ty przyspieszasz, jak skręcasz? Franklin ma gdzieś dziwną umiejętność, że on jak skręca, to przyspiesza. Dobra, się drugie okrążenie. Może zdążę super umiejętnością. Wolnijmy nieco leciutko. Skręcamy, jedziemy. On przyspiesza, on daje gazu jak przyspiesza. Nie, no to dobrze, że daje gazu. Tylko mamy jeszcze, mamy jeszcze sporo czasu. Chyba już ich nie gonimy. A może? Umiejętnością, umiejętnością specjalnie Fra-, Franklina. Jest skręt. Nie, już, oni już zrobili dwa okrążenia. Okej. I ty. A, mogę. Już myślałem, że nie mogę już u-, użyć. Dobra, misja nieukończona, nieukończona. No to jeszcze raz zrobimy tę misję. Skoro, skoro mamy super umiejętność, to kilka... Frank nie wygrał. Powtórz, powtarzamy misję. Powtarzamy do skutku. Na pewno Frank, Frankiem lepiej się gra. Dobra, idziemy.
All right then.
To ja muszę widzieć ta kamerka, a, a kamerka mi chodzi. Na razie to będziemy tak sterować. Nice, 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 nice. Nice, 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 nice. Nice, nice, nice. Żeby się nie... nie skaleczyć. Franklin, chip. Super umiejętność. Możemy wbijać. Bijamy, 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 bijamy się, czy jest, jest szybciej, szybciej. Chyba jesteśmy pierwsi? Chyba pierwsi jesteśmy. Boję się użyć. Boję się użyć. Boję się wyłączyć tej super, ale się wyłączy sama. Dobra, cyk, wyłączamy. Niech się regeneruje. Dobra, idziemy powoli, powoli. I cyk, super umiejętność. Dobra. Wyłączamy. Może się nie pieprzymy. Super umiejętność. Dobra. Dobra, jest prosta droga. Żeby tu nikogo nie...
Man, fuck this shit.
Fuck this shit. Fuck this shit. Wyrób się, wyrób się, wyrób się, proszę.
Man, you kidding?
Tyle. A ty... Czemu przyspieszasz, skręcasz? Tak się nie jeździ, jak się... Jak się... Czemu ty... Czemu ty dodajesz turbo, turbo, a skręcasz? To ja nie ogarniam. Ja chcę tak kamerkę mieć. Cyk. Cyk, cyk, cyk. Dobra. Skręcamy. Wolno, wolno lecimy sobie. Dobra, jesteśmy na czole raczej. Nice. O, jeszcze, jeszcze on umrze. Dobra, anuluj misję, anuluj misję. Jeszcze raz wykonam sobie ją. Może bym chciał jeszcze raz wykonać tę misję. Mogę anulować tę misję? Nie. No kurczę, no. Dobra. Zanim tam do, dojdzie, to oni już... Jeszcze... Kurczę. Ja chcę to wykonać, tylko jest ciemno. Może... Może w dzień przyjść? Ty, możemy to anulować i w dzień przyjść, bo w nocy to nic nie widać. W nocy to nic nie widać. Dobra, czyli oni już robili dwa okrążenia. Nie wiem, czy dam radę dogonić ich. Jeszcze ta kamerka mi przeszkadza, bo powinna być tak, tak ustawiona kamerka, o. Oni już drugie okrążenie robią. Dobra. Alu.
Oni drugie okrążenie robią, a ja, a ja dopiero pierwsze. Jeszcze tak... Ty, przecież, ty, ty dajesz, ty dajesz turbo, jak ty, jak ty skręcasz. Czemu jak ty skręcasz, to dajesz turbo? Ale, a Franklin ma fajną umiejętność. Fajną umiejętność ma Franklin.
Damn.
No bo może bym poczekał do dnia. To jest chyba dobra opcja. Nie. Patrz, on dodaje turbo, jak skręca. I to jest właśnie dziwne, bo on ostro skręca właśnie. No dobra, nie, nie ukończymy tej misji chyba. Chyba że oni teraz zwolnią. Misja nie ukończona, dobra. Może do dnia zrobimy, może w dzień to zrobimy, bo nic nie widzę na drodze. Nie, nie, żadnych pachołków, żadnych, mimo że żadnych pachołków, żadnych y, y, samochodów nie widzę, bo on, bo on tak dziwnie kamerkę ma ustawioną. Jeszcze raz.
Let's go.
Może to... Tak powinna być kamerka. No bo może damy radę jakoś sensownie, powoli, powoli, powoli. Pachołki. O, dobra, dzięki za, za pomoc.
Damn, you might actually be some competition.
Dzięki za pomoc. Dobra, jest. Jeden tu. Może tak cały czas będzie używał tej umiejętności. No nie, nie dadzą rady z tą umiejętnością. To nie wiem ile...
Are you regretting this yet?
Szalony jestem.
Oh shit, get back here.
Check out the new kid.
Tylko ten pach, no właśnie, właśnie, właśnie. Dobra, umiejętność. Poprawić dźwięk z gry. Może damy radę. To musi chyba być w nocy.
Out the way, fool.
I thought you said you could drive.
Powoli, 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 powoli. Oni się rozwalają. Oni się rozwalają, a się zablokuje tutaj. Tak.
Get back here, dickhead.
Dobra. Bo nie muszę być pierwszy.
Don't mess it up, Franklin.
Nie, przyś... nie dodawaj turbo, jak skręcasz. Jak ty jedziesz właściwie? Frank ma jakieś dziwne zachęty do dodawania turbo, jak skręca.
Dobra. Idziemy. Możemy chyba anulować tym, chyba za trzecim razem. Ale ty masz, Franklin ma bardzo przydatną umiejętność przyspieszania czasu, jak jedzie. Gdzie to jest? Ty, możemy mnie dogonić jeszcze. Myślę, że... Dobra. Powoli, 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 powoli. Tu zwolnimy. I tu skręcamy. Wyjmy gazu. Tak. Przyspieszamy. Dobra, jedziemy.
Rookie's trying to pull some moves.
A, bo tu... Dobra. Raczej nie będziemy używać. Muszę być pierwszy chyba. Chyba muszę, będę musiał być
You dick!
That's just desperate, man.
pierwszy. Nie, to jest yy, drugie okrążenie. Drugie okrążenie. Mam nadzieję, że nie będzie zawiłości. Dobra, tu prosto jedziemy. Tu jest... Jedziemy, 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 nie, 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 nie. Nie obywaj bawełna, chyba nie kończymy tej misji. Ale bardzo ciekawa misja. Jeszcze ten... Mike... Mike... Nice.
Oh, you shitting me, right?
Jeszcze się zablokowałem. Dobra. Dobra. Bardzo ciekawa misja jest. Swoją drogą. Czy musi być pierwszy, żeby ukończyć tę misję?
You an asshole, driver.
W dzień przyszedł, w dzień przyszedł, a nie w nocy. Bo w nocy nic nie widzę żadnych. Jeszcze się blok... Jeszcze się blokuje, kurczę. No jak to wyjechałem teraz? Albo, albo niewłaściwy samochód wybrałem. No, no nice. Teraz tylko czekam, jak ukończę misję. No, dobra, jest, jest. Przynajmniej szybko to ukończyłem. Franklin nie wygra. Franklin musi wygrać? Franklin chyba musi wygrać. Mogę pominąć tę misję. To jest chyba dobra opcja, żeby pominąć ją. Ten etap misji tej wyścigów. Mi... Dobra, myślę, że będzie dobra pominąć tę misję. Ja trzy, trzy razy jak, jak się nie ukończy misji, to można pominąć.
Okay, let's go.
Yy, mogę pominąć. Chyba była opcja pominięcia, i chyba nie wybrałem dobrą opcję.
Byłoby nawet, abym się nie rozwalał za każdym razem. I, i gdybyś tak nie przyspieszał przy skręcaniu, tylko leciutko dodawał gaz, leciutko dodawał gaz. Dobra, lecimy. Nie będę tak przyspieszał. Może teraz przyspieszę. Przy skrętach może to być dobra opcja przy skrętach przyspieszenia. Nice, ale żeby wyrąb-, wyrąbać chyba. Jeszcze mam szansę, jeszcze mam szansę. Oni są, są blisko mnie. Są blisko mnie. Gdybym grał na chyba, yy, gdybym grał na P C, to by było chyba dużo lepiej. Bo tu sami mm, Franklin mnie przeraża, bo przyspiesza jak... <laughs> No, i, i mówiłem, a już mówiłem, że on przyspiesza jak skręca. Czasami w kokocie się wdaje.
You know what? Fuck this.
Nice. Drzewo, niewidoczne drzewo. Niewidoczne drzewo. No. Tym, tym akcentem tym akcentem może nie ukończymy tej misji, ale możemy pominąć ją. Nie do... Franklin. Czemu ty dodajesz gaz, jak skręcasz? Szczególnie w miejscu. On dodaje turbo, ja, skrę-, ja skręcam w miejscu. Może to jest przydatna umiejętność. Ale to... Nie, chyba to przemyśleli, żeby, żeby tak skręcał jakoś i nie... No tu skręt. Jak ty, jeszcze możemy wygrać. Nie, oni są daleko. Już drugie okrążenie robią. Tym razem, tym razem ja pomiję tę misję. No wyścigi powinny być najłatwiejsze teraz. A nie, na, <laughs> a nie takie męczarnie. Wyścigi uliczne. Ja nie ukończę tej misji. Na stu, na stu, o, drugie okrążenie robią. A, bo ja robię drugie okrążenie. Oni już kończą. Nice. Tak, wiesz wszystko, dobra, wszystko, bo Franklin, Franklin. Hmm. I... Dobra, to była misja bardziej z tych nieudanych.
Ale dobrze, dobrze pomyślałem. Znowu to zablokowałem się w jednym miejscu. Nie, myślałem, że zablokowałem. Dosyć często mi się to zdarza. Dosyć często mi się to zdarza. Jeszcze, jeszcze konsola mówi, żebym... O, dobra. Tym razem pominię tę misję. Pominię, pominę. Tylko muszę zobaczyć opcję jakieś o pominięcie misji. Wyjść, powtórz, pomiń misję, okej. O, to będzie to. Tak, chcę pominąć. Chcę, żebym wygrał. Dobra, jest. O, dostałem dwa tysiące dwieście, dobra, ukończona misja poprawnie, poprawnie, poprawnie. Dobra. Eee, jakie mamy teraz... E, o, ty, ty. Helikopter? Dobra. Zobaczmy sobie może w opcjach, jakie mamy. O, ty, to są wyścigi. Tu są wyścigi. A Franklin. A jak to zaznaczone jest? E, tu chyba nigdzie, nigdzie nie ma tych rzeczników. Możemy sobie robić... Dobra. Może przej przejść się do domu Franklina. Tutaj jest dom Franklina. Przejdziemy sobie do domu Franklina. Dobra. A ja tym akcentem no w następnym odcinku przejdziemy do domu Franklina. Ja zapraszam wszystkich do komentowania, lajkowania i udostępniania go szerszej publiczności. A ja tym akcentem się żegnam. Żegnam was, Rojadek, trzymajcie się. No i cześć, do następnego odcinka. Pa!